Hej. A to bardzo fajny temat, ciekawy temat. Przebywanie samemu ze sobą. Chciałem się ciebie zapytać, czy potrafisz przebywać sam ze sobą? Czy sam ze sobą się dobrze czujesz? Pozostawię cię na chwilę z tym pytaniem. Pewnie w większości, jak jesteś kaczką, to w ogóle nie zrozumiesz tego pytania. Powtarzam pytanie, czy potrafisz przebywać sam ze sobą, czy ze sobą się dobrze czujesz? Bo jeżeli nie potrafisz się czuć sam dobrze ze sobą, jeżeli nie czujesz się ze sobą dobrze, to jest duże prawdopodobieństwo, że ciężko ci będzie czuć się dobrze z drugą osobą. To jest podstawa podstaw. No bo jeżeli sam ze sobą <laughs> samemu jest ci źle, ciągle musisz mieć pełno kaczek dookoła siebie, które non-stop zagłuszają twoje życie, to w tym momencie w tym momencie może być taki problem, że jak spotkasz osobę, a sam ze sobą nie czujesz się dobrze, to tym bardziej nie będziesz się czuł dobrze z tą osobą. Dlatego polecam Tobie wiele ciekawych miejsc, czasami do wyciszenia, las, jakieś inne wyciszające miejsca, jakiś masażyk od czasu do czasu, jakaś yy, kąpiel yy, w cichym swoim towarzystwie, żeby przede wszystkim poznać siebie lepiej, a im lepiej siebie poznasz, tym lepiej będziesz sobą zarządzał. Po drugie, im więcej będziesz miał spokoju w sobie, co na pewno dadzą ci miejsca wyciszające, im więcej będziesz wyciszony, w cudzysłowiu, to będziesz łatwiej mógł zarządzać drugą osobą, która jest w ciągłym chaosie i w ciągłym pędzie. A jeżeli będziesz mógł łatwiej zarządzać tą osobą, która jest w ciągłym chaosie, w ciągłym pędzie, w ogóle y, ciągle gdzieś biegnie, no bo tak wygląda y, życie większości ludzi, w pędzie, w chaosie, y, w ciągłym jakimś y, strachu i, i, i przestraszeniu, to jeżeli ty będziesz miał tą równowagę, ten spokój w sobie, a oprócz tego będziesz bardzo dobrze rozumiał siebie, ponieważ spędziłeś ze sobą czas, a nie tylko z kaczkami piętnastoma dookoła, które mają portfeliki w ręku i przytakują ci albo nie przytakują, to zależy o, od y, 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 klimatu, to w tych momentach, gdy poznasz siebie jeszcze bardziej, większość kobiet w, w podrywaniu, w rozmowie będzie dla ciebie od tak. Od tak. Ponieważ będziesz miał większą harmonię w głowie, będziesz bardziej poukładany, będziesz bardziej spokojny, będziesz bardziej zrównoważony i w tym momencie rozmawiając z kobietą będziesz miał nad nią, nad nią przewagę, ponieważ z moich obserwacji, gdy nagrywałem, zaczepiałem bardzo, bardzo wiele kobiet, większość z nich żyje w chaosie, biegnie, przepraszam, nie ma czasu, leci gdzieś tam, gdzieś tam. Wiecie, komu najbardziej, najłatwiej dać sugestię? I sugestię, która będzie najbardziej akceptowalna <laughs> i która będzie y, sugestią, która mm, może bardzo zmienić komuś w głowie? Sugestię, która usłyszy to osoba, która jest rozbrojona przez ciebie. Taka osoba, która nagle gdzieś biegnie, śpieszy się, to nagle rozbrajasz? Mówisz, ale gdzie ty tak biegniesz? Zaczynacie rozmawiać od chwili do chwili i w tym momencie ona nagle jest wytrzęsiona z tego pędu, z tego owczego pędu, z tego e, wystraszenia, przestraszenia i takiej kobiecie najłatwiej dać sugestię od siebie, wziąć od niej numer telefonu, umówić się później na wymarzoną randkę, ponieważ ona przez ileś tam lat życia biegnie, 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 a w takich sytuacji, jeżeli potrafisz oczywiście zaskoczyć kobietę, potrafisz wziąć od niej numer telefonu, gdy ona biegnie, bo ja pokazywałem na swoich filmach, że gdy kobieta biegnie, to potrafię ją po minucie złapać za włosy, potrafię ją pocałować po szyi po, po dwóch minutach, potrafię pierdząc przy niej wziąć od niej numer telefonu, potrafię mówiąc, że jestem Adam i wy i spadam, również mi dają kobiety numer telefonu. Po, pokazywałem to na setkach kobiet, na filmach, że to jest łatwe i bezproblemowe, gdy wytrącisz ją, wytrącisz ją z codziennego rytmu. Ale pomoże ci w tym na pewno twoja większa równowaga, twoja psychika, którą yy, którą poznałeś już bardziej yy, w sobie. Pomoże ci również to, że masz przewagę nad nią taką, że jesteś skupiony i wyluzowany rozmawiając z nią. I to jest bardzo ważne i to ci polecam z całego serca, żebyś w ten sposób podchodził do kobiet. Wyluzowany, uśmiechnięty, zadowolony, pewny siebie. Piąty podpunkt. Zrównoważony, zrównoważony i jeszcze raz zrównoważony. W tym momencie to będzie przechodziło u większości kobiet, które spotkasz na swojej drodze życiowej. Oczywiście luz, pewność siebie, uśmiech, uśmiech, pewność siebie. To zawsze będę powtarzał, powtarzał i powtarzał. Dlatego poprzebywaj czasem sam ze sobą, idź sobie na spacer do lasu. Niektórzy mówią, medytacja jest dobra, ja oczywiście podpisuję się również. Pójdź sobie dziś na masaż, jak najwięcej relaksu dla głowy, jak najwięcej relaksu dla uszu, dla ciała. I w tym momencie będziesz miał również przewagę większą nad kobietami, do których podchodzisz, do których, które podrywasz. Osobiście dziś pozdrawiam Cię z pięknej Portugalii, życzę jak najwięcej cudownych randek. Na dole masz link do moich szkoleń akademia myślnik d m kropka p l, gdybyś chciał coś zmienić, jeśli chodzi o pewność, i uwodze-, pewność siebie i uwodzenie. Trzymaj się ciepło, a ja życzę Ci jak najwięcej cudownych i pięknych randek. Hej!